Ziemia potrzebuje naszej pomocy. Skutki zmiany klimatu są widoczne w naszym codziennym życiu, a kolejne raporty naukowców są niepokojące. Musimy jednak pamiętać, że najgorsze scenariusze nie muszą się spełnić, jeśli w porę zaczniemy działać.
Jako samorząd mamy tego świadomość i stąd realizujemy szereg inwestycji, które mają temu zapobiegać. Poprzez między innymi realizację inwestycji drogowych jesteśmy liderem w kraju, jeżeli chodzi o wykorzystanie funduszy na zagospodarowanie scaleniowe i realizację scaleń. Ponad czterdzieści milionów w ostatnich kilku latach trafiło tutaj na teren gminy Wierzbica na inwestycje drogowe. Stosujemy tam nowoczesne rozwiązania, takie jak płyty ażurowe, które przepuszczają wodę, kruszywo. Rolnicy mają dojazd do pól, przez co mniej zużywają paliwa, więc tej emisji jest mniej.
Od stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Powiat Chełmski realizuje projekt pod nazwą Podnoszenie świadomości mieszkańców Powiatu Chełmskiego z zakresu neutralności klimatycznej. W ramach projektu organizujemy spotkania i warsztaty edukacyjne w szkołach, urzędach gmin, świetlicach wiejskich czy gminnych ośrodkach kultury dla mieszkańców z zakresu ochrony klimatu. Tworzymy mobilne punkty edukacji i doradztwa podczas wydarzeń organizowanych przez powiat, ale również uczestniczymy w wydarzeniach organizowanych przez gminy na terenie naszego powiatu. Zostały również opracowane materiały dotyczące neutralności klimatycznej.
Odpady w środowisku naturalnym stanowią jeden z najpoważniejszych problemów współczesnego świata. Zanieczyszczenie środowiska różnymi rodzajami odpadów prowadzi do niszczenia ekosystemów, zagrożenia zdrowia ludzkiego i zmian klimatycznych.
Odpady zanieczyszczają glebę, wody gruntowe i powierzchniowe oraz powietrze. Emitują metan i dwutlenek węgla, które są bardzo silnymi gazami cieplarnianymi. Dlatego bardzo ważna jest segregacja śmieci, a następnie ich recykling, co zmniejsza ilość odpadów trafiających na składowiska i ogranicza zużycie nowych surowców.
Na terenie naszego powiatu działa firma w miejscowości Rejowiec Fabryczny pod nazwą Eko Harpun, która zajmuje się utylizacją i dawaniu drugiego życia zużytym urządzeniom.
Eko Harpun Recykling to zakład zajmujący się zbieraniem, jak i przetwarzaniem elektroodpadów oraz zużytych baterii i opakowań. Od lat współtworzymy Czystą Polskę. Wykorzystujemy do tego najnowocześniejsze technologie. Zakład w Rejowcu Fabrycznym jest tego najlepszym przykładem. Nie zamykamy się tylko na województwo lubelskie, działamy na terenie całej Polski.
Skutecznie wiążemy biznes z nauką i edukacją, bo tylko nowoczesne i dobrze wyedukowane społeczeństwo gwarantuje realizację zadań, jakie stawia nam dwudziesty pierwszy wiek.
Sprawy związane z ochroną klimatu są dla nas bardzo ważne, dlatego wspieramy firmy, instytucje i organizacje, które dbają o środowisko.
Jesteśmy w miejscowości Żółtańce. Za nami jest farma fotowoltaiczna o powierzchni dwudziestu trzech hektarów. Farma powstała dzięki między innymi samorządowi gminnemu, samorządowi powiatowemu. Na terenie gminy Chełm planowane są jeszcze trzy lokalizacje, oprócz tej w Żółtańcach. Są dwie lokalizacje w miejscowości Srebrzyszcze. One są w trakcie inwestycji. Jest przewidziana lokalizacja w miejscowości Staw koło Góry Chełmskiej i to jest największa lokalizacja na terenie gminy Chełm o powierzchni stu dziesięciu hektarów. W tamtym rejonie również przewidziana jest lokalizacja wiatraków, czyli wykorzystywania energii sił wiatru. Na terenie gminy Chełm również odbywa się termomodernizacja budynków, która pozwala na mniejsze zużycie energii, a tym samym na mniejszą emisję dwutlenku węgla.
Korzyści, jakie dają nam farmy fotowoltaiczne, to ograniczenie emisji dwutlenku węgla i innych szkodliwych substancji, uniezależnienie się od zewnętrznych dostawców energii, sprzedaż nadwyżek wyprodukowanej energii do sieci, zmniejszenie zużycia paliw kopalnych, coraz niższe koszty eksploatacji i rosnące zainteresowanie inwestycjami w odnawialne źródła energii.
Znajdujemy się przy zbiorniku w Dubience. Jest to zbiornik wodny o powierzchni niespełna pięciu hektarów. Służy nam do gromadzenia, magazynowania wody w ciągu roku, gdyż w ostatnich latach mamy duże problemy z suszą, więc ten zbiornik pozwala podnieść poziom wód gruntowych na terenie przyległym. Zbiornik ten w swoim celu również pełni funkcję rekreacyjną. W ciągu roku od początku lipca do końca sierpnia jest tu zlokalizowane kąpielisko strzeżone oraz do celów rybackich. Zbiornik jest również dzierżawiony przez Polski Związek Wędkarski, który dorybia ten zbiornik co roku.
W dzisiejszych czasach przy rosnących kosztach energii i zmianach klimatycznych, które stają się coraz bardziej odczuwalne, wybór odpowiedniego systemu ogrzewania domu i źródła ciepła staje się kluczową decyzją. Zwłaszcza wybór właściwego źródła ciepła nie tylko przyczynia się do ochrony środowiska, ale także pozwala na znaczną redukcję kosztów ogrzewania.
Najpopularniejsze obecnie niskoemisyjne i ekologiczne źródła ciepła, które są stosowane w ogrzewnictwie, to są kotły na biomasę, pompy ciepła, kondensacyjne kotły gazowe elektryczne kotły centralnego ogrzewania oraz ciepło systemowe. Są to źródła ciepła, które minimalizują negatywny wpływ na środowisko oraz efektywnie wykorzystują energię, którą produkują. Na naszym terenie obecnie najpopularniejszym źródłem jest kocioł peletowy oraz kocioł zgazowujący drewno. Jest to dość ekonomiczne rozwiązanie oraz ekologiczne. Kolejnym źródłem są pompy ciepła. Dobrze dobrana pompa ciepła plus instalacja fotowoltaiczna to bezobsługowe, zeroemisyjne i bardzo dobre rozwiązanie, które możemy zastosować praktycznie w każdym gospodarstwie. Wszystkie wymienione źródła są nowoczesne i ekologiczne. W mojej ocenie najkorzystniejsze rozwiązanie obecnie to dobrze dobrana pompa ciepła plus instalacja fotowoltaiczna. Sam korzystam z takiego rozwiązania od pięciu lat i jestem bardzo zadowolony.
Zero Waste w kontekście kół gospodyń wiejskich oznacza działania mające na celu minimalizację powstawania odpadów i promowanie zrównoważonego stylu życia w wiejskich społecznościach. Koła gospodyń wiejskich odgrywają ważną rolę w edukacji ekologicznej i wdrażaniu zasad Zero Waste, na przykład poprzez promowanie niemarnowania żywności, wykorzystywanie resztek oraz kompostowanie.
My jako gospodynie wiejskie staramy się jak najmniej marnować, więc zbieramy i dary lasu, i dary, dary ogrodów, czyli tak, zamykamy w słoikach grzybki różnego rodzaju, które zbieramy w lesie. Także zamykamy owoce i warzywa, robiąc kompociki, dżemy, ogóreczki wszelkiego rodzaju i sałatki. Mało tego, żeby nie marnować żywności, resztki z obiadu też zamykamy w słoikach. I tak na przykład gotując fasolkę po bretońsku, to co pozostaje zamykamy do słoika, pasteryzujemy, mamy gotowy obiad nawet za miesiąc. Tak też się dzieje z bigosem, flaczkami.
Każdy z nas chyba gotuje rosół, a w rosole wiadomo, jest mięso. Jeżeli to mięso nam zostaje, no to to już prosty przepis na pasztet.
Więc wszystkie rzeczy, które nam zostają z obiadów i nie tylko, potrafimy przetworzyć raz jeszcze. My jako koło gospodyń staramy się przede wszystkim nie marnować żywności i nie traktujemy tego jako chwilowej zachcianki, tylko po prostu staramy się dbać tym sposobem też o środowisko, żeby nic się absolutnie nie marnowało.
I wykorzystujemy nie tylko resztki z obiadów, ale na przykład jeżeli gotujemy ziemniaki, nie wyrzucamy obierek. Z obierek robimy tutaj chipsy ziemniaczane, a nawet nawóz do kwiatków, więc zalewamy ciepłą wodą obierki, one stoją dwie doby i służą jako nawóz do kwiatków. Tak też się dzieje na przykład ze skórkami z bananów.
Przy ubieraniu cebuli zostają nam obierki z cebuli i my przygotowujemy boczek taki pyszny, gotowany w obierkach cebuli. Dodajemy jeszcze przyprawy, takie najprostsze, sól, pieprz.
Wymieniamy się przepisami, sposobami na pasteryzację z rodziną, znajomymi, z zaprzyjaźnionymi kołami gospodyń, tak aby rozszerzać naszą wiedzę i zdobywać nowe doświadczenia.
Dlaczego to warto robić? Dlatego, że my jako ludzie bardzo dużo marnujemy żywności, a no, nasza planeta potrzebuje teraz ochrony, potrzebuje naszego wsparcia, bo inaczej jest coraz ciężej dla niej i dla nas także.
Zmiany klimatu wpływają na większość obszarów naszego życia. Sektorem ściśle związanym z klimatem jest rolnictwo.
Główną uprawą w moim gospodarstwie jest tytoń. Uprawiam także dynię. Tytoń jest rośliną ciepłolubną, wrażliwą na duże opady czy brak opadów. No i w ostatnim czasie zauważamy właśnie tą pogodę taką bardzo zmienną. No i są różne trudności właśnie, za dużo deszczu, gnije na polu, jest za sucho, za gorąco, tracimy na jakości też, żeby mm, wstrzelić się w te okienka pogodowe, na przykład z sadzeniem. Stosuję tą metodę hydroponiczną. Metoda ta polega na tym, że e, tace wypełnione taką spe- specjalnym e, torfem pływają na wodzie w takich basenach, a w, woda, w wodzie rozcieńczony już jest nawóz, środki ochrony roślin. Oszczędzam na własnej pracy też, bo nie muszę podlewać tych roślinek. Roślinki są wyrównane. Uprawiam także dynię. Dynię odmiany bezłupinowej, której ziarna są przeznaczane na olej. Ziarno sprzedaję w w okolicznych firmach skupujących. Miąższ tak zostaje właśnie taka rozdrobniony na polu jako nawóz.
Skutki zmian klimatu są dotkliwe dla każdego mieszkańca, nie tylko powiatu chełmskiego. I dlatego ważne jest osiągnięcie neutralności klimatycznej, aby zminimalizować te skutki, aby życie na Ziemi było lepsze.
Powiat chełmski stawia na ekologię i taki kurs przyjęliśmy wcześniej i kontynuujemy.